Siemaneczko, z tej strony Daxtel, a to jest drugi odcinek Minecrafta według Daxtela. W tym odcinku zacznę budowę domu, który pokazałem wam projekt na moim tym. Polecam, żebyście lajkowali mój fanpage, będę tam wstawiał wszystkie rzeczy, takie jak kiedy nagram jaki odcinek. No i wrócę po skończeniu domku, więc cześć!
Dalszą część, jak buduję domek, wstawię do odcinka trzeciego, no bo niestety mam mały dysk, tylko 500 gigabajtów. No i niestety zostało mi tylko 50 megabajtów wolnego i bym musiał zrobić jakieś miejsce, więc bardzo was przepraszam i do zobaczenia w trzecim odcinku. Bardzo was proszę o kliknięcie łapki w górę, jeżeli się spodobało oczywiście. No i jeżeli się podobają moje filmy, to poleciłbym wam mojego fanpage'a. Jest on podany, podam go w opisie. Więc ja się z wami żegnam. Z tej strony Daxtel i to koniec drugiego odcinka, więc narka, cześć.